Bartolo Longo. Od kapłana szatana do apostoła różańca. Rozdział 30. Wszystko na chwałę Boga. Na budowę Bożego Przybytku w Pompejach Bartolo poświęcił tyle lat, ile było tajemnic różańca. 15. Planowany mały kościółek wyrósł na piękną świątynię, która swoją okazałością imponuje do dziś. Za tym szły liczne dzieła miłosierdzia skierowane do najuboższych i rozwój drukarni. 2000 nakład pierwszej książeczki, poświęconej nabożeństwom pierwszych sobót, rozszedł się w niespełna pół roku, a zapotrzebowanie wciąż rosło. Kolejna książka, Cuda i łaski Królowej Różańca w Pompejach, cieszyła się nie mniejszym powodzeniem. Wtedy powstał pomysł wydawania czasopisma Różaniec i Nowe Pompeje, w którym miano dokumentować cuda pompejańskiej pani. Choć z czasem tych cudów było jakby mniej i Bartolowi odradzano zakładanie gazety poświęconej tej tematyce, to jednak po uzyskaniu zgody i błogosławieństwa Leona XIII na osobistej audiencji postanowił on wydrukować pierwsze 4000 egzemplarzy. Nie minęło wiele czasu, a nakład osiągnął 100 000. To wszystko stanowiło namacalny znak z nieba, który wskazywał nowy kierunek ewangelizacji różańcem poprzez słowo drukowane. Aktywność misyjna była niezwykle ważna na przełomie XIX i XX stulecia, kiedy Kościół doświadczał wielkiej próby. Zawirowania polityczne we Włoszech dotknęły państwo kościelne oraz wszystkich wiernych. Kasaty zakonów, zagrabianie kościelnych dóbr oraz inne sankcje doprowadziły papieża do ogłoszenia się więźniem Watykanu. Kiedy Kościół doznawał ucisku i wydawało się, że wobec rosnących ograniczeń inicjatywy misyjne we Włoszech nie mają większych szans powodzenia, aktywność grupy osób pod przewodnictwem Bartola Longa nie tylko potwierdzała, że dla Boga nie ma nic niemożliwego. Podjęte inicjatywy były wyjątkowe także dlatego, że ich pomysłodawca nie należał do żadnego zakonu, nie był proboszczem i nie reprezentował oficjalnej instytucji kościelnej. Bartolo i jego pomocnicy to zwykli wierni.
Choć działali w całkowitej zgodzie z Kościołem i w porozumieniu z biskupem, to jednak na własną rękę i odpowiedzialność. Administratorem budowy kościoła nie był proboszcz ani biskup, ale osoba świecka, adwokat Bartolo Longo. To on pisał natchnione odezwy, listy, artykuły i książki, których poziom mógłby sugerować autorstwo jakiegoś uduchowionego kapłana. Nad tym wszystkim duchową pieczę sprawował ojciec Ludovico, który w pompejańskich dziełach zauważał przejaw Bożego Ducha. Kiedy budowa kościółka dopiero raczkowała, dał Bartolowi zaskakujące polecenie. To dzieło ma zostać ofiarowane papieżowi. Zapamiętaj te słowa. Zbudujesz kościół i klasztor dla papieża. Początkowo Bartolo nie rozumiał tych proroczych słów. Dopiero gdy dzieła miłosierdzia zaczęły gwałtownie się rozrastać, pojął wagę przyjacielskiego przesłania. W istocie kościół miał kiedyś zostać oddany Ojcu Świętemu. Przyszedł też czas na założenie zgromadzenia, które miało za zadanie wspomagać pracę z pompejańskimi środkami. Bartolo chciał zaprosić do Pompejów jeden z istniejących zakonów, jednak w czasie kasat nie było to łatwym zadaniem. Generał Dominikanów przysłał trzy pierwsze mniszki z zakonu klauzurowego w Marino, poświęconego Matce Bożej Różańcowej. I tak w 1897 roku powstało Zgromadzenie Sióstr Różańca Świętego w Pompejach, które z czasem przybrało nazwę Dominikanki Córki Różańca Świętego. Do tego zgromadzenia nierzadko wstępowały sierotki z pompejańskiej ochronki, które już jako dorosłe osoby pragnęły poświęcić swoje życie na chwałę Boga. Pierwsze oficjalne oddanie kościoła w zarząd papieski w myśl słów ojca Ludowika odbyło się jeszcze dekadę przed założeniem zgromadzenia. Bartolo ofiarował papieżowi spis wszystkich dóbr pompejańskich, a Leon XIII przyjął ten niecodzienny prezent. W 1887 roku, już po konsekracji świątyni, brat Różaniec skierował prośbę do Ojca Świętego o wyznaczenie duchowego opiekuna dla dzieł miłosierdzia. W odpowiedzi papież ustanowił kardynała Lavalette wikariuszem kościoła. Natomiast Bartola i Mariannę obdarzył tytułem założycieli świątyni.
Leon XIII honorował Kościół licznymi przywilejami, uroczyście uznawał cuda za wstawiennictwem Matki Bożej Pompejańskiej, a w 1894 roku wyniósł Kościół do godności bazyliki. Specjalny dekret z 13 marca tegoż roku przenosił zwierzchność nad nią pod osobisty zarząd papieski. Natomiast Bartolo z Marianną zostali mianowani tytułem zarządców świątyni z ramienia papieża. Oznaczało to rzeczywistą administrację wszystkimi pompejańskimi inicjatywami. Ale czy ta tylko formalna zmiana była tym, o czym mówił ojciec Ludovico? Brat Różaniec wciąż był w sile wieku, dopiero co przekroczył 55 rok życia. Co rusz stawały przed nim kolejne zadania, które mimo niekorzystnych okoliczności oraz własnych ograniczeń realizował z wielkim zaangażowaniem. Niebo błogosławiło jego wysiłkom. Sierociniec i szkoły rozrastały się równie szybko jak sam kościół. Szkoła typograficzna i zakłady drukarskie pracowały pełną parą. Wydawano liczne książki i czasopisma. Miasteczko tętniło życiem. Te religijne i społeczne inicjatywy przysparzały założycielowi kościoła niemałej popularności. Bartolo jednak zawsze cierpliwie podkreślał, że jest tylko pokornym narzędziem. Powtarzał: budujemy świątynię w Pompejach nie dla naszej chwały, nie z pragnienia przyszłej sławy, ani dla żadnych ludzkich interesów lub zysków, tylko dla chwały Boga i na Jego cześć. Wszystkie te sukcesy adwokat okupił duchowymi próbami i fizycznym cierpieniem, potęgowanym przez uporczywe problemy z żołądkiem. Mimo tak wielkich osiągnięć wciąż nie cichły głosy zjadliwej krytyki neapolitańskich szmatławców. Pompejańskie dzieła drażniły tego, który od początku nienawidzi człowieka i wszelkich pobożnych uczynków. Czy nie dość prób przeszedł Bartolo, by na stare lata móc się cieszyć spokojem? Im jednak większe dzieła, tym większe przeciwieństwa, którym trzeba stawić czoła. Pierwsza fala plotek dotyczyła spraw osobistych. Druga stawiała w złym świetle jego gospodarowanie finansami. Te wszystkie oszczerstwa docierały do dostojników Kościoła, którzy czasem dawali im wiarę. Lecz póki Leon XIII pozostawał na tronie Piotrowym, Bartolo cieszył się papieskim poparciem. Mimo nieprzychylności kilku kardynałów i biskupów, Ojciec Święty, doskonale poinformowany o rzeczywistym stanie rzeczy, publicznie okazywał mu swoje poparcie. Najbardziej wyrafinowane i oszczercze ataki miały jednak dopiero nadejść. Zły zastawiał kolejną pułapkę.